Igor Gołaszewski po um, ciężkim, nerwowym, um, drastycznym spotkaniu ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki. Ale teraz prosimy trenera o ładny uśmiech, bo wynik jest oczywiście in plus, więc prosimy o krótką opinię, jak to wyglądało trenera oczami.
No na pewno wiedzieliśmy, że to będzie bardzo ciężkie spotkanie, tak? I tutaj naprawdę przyjechała drużyna do tej pory najlepsza, jaka w tej lidze może zagrać, tak? <clears throat> Nie weszliśmy dobrze w te spotkanie, mieliśmy spętane nogi, to było widać. Przede wszystkim w rozegraniu piłki nie wychodziło nam to. No i co najważniejsze, w obronie za dużo nerwowości, bo nie potrafiliśmy tej piłki wybić dokładnie na wolne pole, tak? Ale w momencie, kiedy już puściło, te, te nerwy nas puściły, zaczęliśmy już troszeczkę płynniej grać, mieliśmy, dochodziliśmy do sytuacji, nadzialiśmy się na kontrę przeciwnika, straciliśmy bramkę, ale cały czas wierzyliśmy w to, że jesteśmy w stanie to odrobić. Wierzyliśmy, tłumaczyliśmy też zawodnikom później w przerwie, że taką samą sytuację miał Liverpool. Jak widać, to jest odzwierciedlenie tego, o czym mówiliśmy, co też zawodnicy widzieli. Dziękujemy kibicom tak samo za to, za wsparcie do samego końca, tak? Byli z nami <clears throat> pomimo nie najlepszej gry, nie najlepszego początku, ale wierzyli w nas. I to oni dali zawodnikom tą siłę. Trzeba podkreślić też bardzo dobre wejście młodych zawodników, a w szczególności Wierzbowskiego, prawda? To on został bohaterem meczu, to on rozstrzygnął już w doliczonym czasie gry wynik tego spotkania na naszą korzyść. Także jak widać, idzie to wszystko w dobrym kierunku. Jest to talent, który może się przysłużyć Polonii przez wiele lat.
Czyli mam rozumieć, że ta dramaturgia była zakładana od początku?
Nie, nie zakładaliśmy tego, ale sytuacja, jaka wynikła podczas meczu, gdzie straciliśmy bramkę z kontry, no tak ułożyła ten mecz, tak, tak, ale wierzyliśmy do końca, że jesteśmy w stanie to odrobić, a nawet wygrać. I to dawało siłę zawodnikom, tak, i, i trybuny.
Zapytam o zmianę Pieczary. Wydawało nam się z trybun, że lepiej się prezentował od Wiśniewskiego, a jednak zszedł wcześniej. Dlaczego?
To znaczy, to są zmiany taktyczne, prawda? No, nie mogliśmy Wiśniewskiego zdjąć, bo Wiśniewski wygrywał tamte głowy, wygrywał te pojedynki z Gurzendą i tutaj się nie zgodzę, bo Wiśniewski zagrał bardzo dobry mecz, chociaż miał utrudnione zadanie, bo Z wysokimi zawodnikami drużyny przeciwnej przepychał się i w pierwszej połówce to on wyłożył zapaśnikowi czystą, klarowną sytuację w zasadzie na trzeci metr. Wystarczyło tylko dopełnić tego, wpakować piłkę do siatki, byłoby jeden zero, tak? Ale szacunek dla <clears throat> Wiśniewskiego, pomimo, pomimo to, że mówisz, że on słabiej zagrał, ale ja nie zgadzam się z tym, a tu akurat no, musieliśmy coś zmienić. Musieliśmy wprowadzić troszeczkę świeżej krwi, dać szansę pokazania się w tak trudnym meczu młodzieży, która pomimo to, że ma po siedemnaście lat, wzięła to na swoje barki i rozstrzygnęła wynik spotkania na naszą korzyść.
Tak, ja, ja mam uwagę dzisiaj bardzo fajnie wygraliśmy i cieszymy się z tego niezwykle. Natomiast z niepokojem patrzyłem dzisiaj na grę naszej obrony. Nie uważasz, że dzisiaj nasza obrona była jakby taka troszkę elektryczna w tym meczu?
Dlatego tak powiedziałem na samym początku, tak? My też to z boku widzieliśmy. To, co powiedziałem, że nie potrafiliśmy w prostych sytuacjach wybić piłki do przodu, tak? Nie potrafiliśmy na samym początku rozegrać tej piłki, pomimo to, że potrafimy to robić. Robiliśmy to w sparingach z pierwszoligowcami, ale powiem tak, nie ma się co dziwić, bo jest wciąż duża presja wyniku na tej drużynie. Mam nadzieję, że ten mecz uspokoi już poczynania w, w naszych szeregach, poczynania nasze, że będą grali już lepiej, spokojniej, dokładniej. W szczególności tak jak to było w końcówce, tak?
No tak, u, u, układa się, znowu jest układ spotkań do, dla nas dosyć pozytywny, bo Sokół nie wygrał, czyli znowu dwa punkty jesteśmy bliżej, prawda? Czyli ta nadzieja ciągle trwa w pozytywne zakończenie sezonu.
Ja na spotkaniu z kibicami mówiłem, że trzeba wierzyć do samego końca. Nawet jeżeli będą tylko i wyłącznie matematyczne jakieś szanse, tak? Piłka nożna, dlatego ją tak kochamy, bo jest nieobliczalna. W niej wszystko może się zdarzyć. I nawet tak jak w tym dzisiejszym meczu, gdzie na pewno już na trybunach ludzie nie wierzyli w to, że możemy przechylić tą szalę zwycięstwa na swoją korzyść, zrobiliśmy. Także za to to piłkę nożną kochamy.
Na, try...
Dlatego przychodzimy na stadiony, chcemy ją oglądać i kibicujemy jej.
Na trybunach było <laughs> trochę, trochę zdezorien- dezorientacji, bo się zegar zaciął, nie bardzo było wiadomo, która minuta jest.
Ja też zauważyłem to, bo widzę, że u mnie jest czterdziesta pierwsza minuta drugiej <clears throat> części gry, a tu jest siedem minut do końca. Także też był taki moment, że się zapytałem sędziego, ile jeszcze do tego końca, bo może ja coś, może stoper mi się, nie wiem, przyspiesza, ale okazało się, że ten później też było to widać w końcówce, że jednak zegar stanął na tej osiemdziesiątej trzeciej minucie.
Ale to nie ma znaczenia.
Ja o ten trójkąt obronny jeszcze zapytam, e, mianowicie Wojdi oczywiście się zrehabilitował całkowicie tą bramką, ale Marcin Bochenek i, i Donek dzisiaj razem z, no, z Grześkiem nie zaliczą tego spotkania na pewno do udanych. Mają jakiś kryzys w tej chwili?
Nie mają kryzysu. <clears throat> Przypuszczam, że ta presja spowodowała to, że zagrali mecz tak, jak je zagrali, tak? Ale uważam, że nie należy sądzić wygranych, tak? Dajmy im szansę, na pewno w następnych meczach pokażą się z lepszej strony. Ja wierzyłem w nich, pomimo to, że było dużo niedokładności, tak? Nie dali tej jakości, jakiej oczekiwaliśmy w tym meczu, ale uważam, że w następnych spotkaniach będzie o wiele, wiele lepiej.
To jeszcze pytanie o tą naszą młodzież, bo Wierzba i Mały już nieraz pokazali, że warto im ufać i warto na nich stawiać.
No, także
Czemu tak późno ich wejście? Czemu e, dopiero w siedemdziesiątej minucie Małek, a no prosiło się niemalże od razu po czerwonej kartce wpuścić tego świeżego, ofensywnego e, zawodnika, który by już wcześniej zaczął napędzać nasze ataki?
Powiem tak, <clears throat> robiliśmy analizę meczu pucharowego i obraz sytuacji na boisku w tym meczu pucharowym pokazał nam, że jeszcze ta młodzież nie jest w stanie pociągnąć tego cyklu trzydniowego, że mecz grają co trzy dni, tak? W tym meczu ze Świtem pucharowym było widać Małek, pomimo to, że wszedł w trzydziestej minucie, było widać, że na dwadzieścia minut przed końcem już go łapały skurcze. Także nie był jeszcze w pełni sił. Trudno jest dać mu więcej tego. Staraliśmy się dać jak najwięcej minut tym starszym, żeby maksymalnie zmęczyli przeciwnika. Wtedy na pewno lepiej będzie się grało, bo będzie więcej przestrzeni, będzie więcej tego miejsca dla tych młodych zawodników, tak?
yy, Choroś, długa kontuzja?
Trudno powiedzieć, <clears throat> jak to będzie z Chorosiem, bo to jest ta sama sytuacja, co po meczu w Pelikanie. Tam wtedy Tobi wpadł mu w plecy, on spadł też na klatkę piersiową, miał ten uraz tutaj w tej klatce piersiowej, to dzisiaj mu się odnowiło, tak? Zobaczymy, on pojedzie na prześwietlenie, no, będziemy chcieli jak najszybciej, żeby wrócił do zdrowia, no ale w takiej sytuacji no, najważniejsze jest to, żeby mu się nic nie stało i żeby był zdrowy, tak? Nie chcielibyśmy sytuacji Rafała Kośca, dlatego najważniejsze jest to, żeby nic tam poważniejszego nie było.
Spotkanie z Energią będzie wyjątkowe dla Pana, to następne?
Każde spotkanie kolejne będzie wyjątkowe. Tutaj, tak jak ja, ja już wcześniej wspominałem, nie ma słabych ani dobrych drużyn. Każdego przeciwnika trzeba szanować z odpowiednim szacunkiem, podchodzić do niego z odpowiednią godnością.
I wtedy, jeżeli w taki sposób będziemy podchodzili do przeciwnika, jestem pewien, że będziemy wygrywali te mecze.
To ilu kibiców spodziewa się pan w Kozienicach po tym deszczowcu?
Chciałbym jak najwięcej. Myślę, że po tym ostatnim spotkaniu już dogadaliśmy się w tej kwestii i naprawdę potrzebujemy ich, bo jeżdżąc po takich miejscowościach, no jesteśmy obrażani. Musimy niejednokrotnie grać przeciwko też tej publiczności, a nasi kibice są w stanie zagłuszyć to, a jeżeli piłkarze na boisku będą wiedzieli, że mają te wsparcie w tym dwunastym zawodniku, jak, jakim są kibice, na pewno ta sytuacja będzie o wiele lepsza i będziemy lepiej grali, swobodniej.
Dziękuję.
Dziękuję.